Siema ludzie, z tej strony SpongeBob i w dzisiejszym filmie weź tam ścisz gra. I w dzisiejszym filmie będziemy grali Angry Birds Epic, część drugą nowej gry. Ostatnio to mi się nudziło tam, ale teraz mi wróciłem sobie, bo kiedy SpongeBob powstał, to teraz miałem już... Kiedy dowiedziałem się o SpongeBobie, to mam humor. No nie, zapomniałem, że to się stało. No już to szybko skipnij. Dobra. Teraz jest wojna. Co? Nie! No się teraz już zebrać po prostu. Dobra, wojna. Wojna z tobą. Fight. Fight zawsze jest. Dobra. Dobra, jest git. Nie, mamy na co nie przyszło. Proszę. A nie, nie ja, nie ja! Błagam cię. Aha, dobra, wygrałem. Idealnie, wygrałem to. Uhu, dwa gwiazdki, ha? Aha, dobra. Dwa gwiazdki. Mogą być. A, jakbym miał trzecią, to by dostał surowce wtórne. To są jakby co surowce wtórne, czyli w surowcach chodzi, że ma co wymieniasz w surowcach. Zdobyliśmy. To jest nasz magiczny anwil. A, to Sonika tam jest czapka. Jak chcę tego Sonika? Dobra, nieważne. Dziękuję bardzo. Ta do mapy. Bardzo dobrze. Okej. No to jest poziom kolejny, trzeba pokonać. O, tam mamy Golluma. O Jezu. Angry Birds Dribble. Kto to gra? Nikt nie gra w tą grę. Dobra, cisza. Bardzo mi się podobała ta reklama Angry Birds. Dobra, czekaj. Jeszcze tak nie oberwie ten grubas. Ale może być. A ja jeszcze czakiem muszę uderzyć, he. A ja durny. I teraz czerwony wal. Proszę.
Udało mi się. Proszę bardzo. I 3 gwiazdeczki są. Dobra. Czemu tu są muszelki przy tym mapie? Ja nie wiem, o co tu chodzi. Wszędzie tutaj coś jest. Okej, dobra, jest git. Mincior jest. No, świetny mincior. Dobra, bardzo świetne surowce wtórne. Zbieram. Jesteśmy w dobrej... Ty co? A ty co? A ty co jesteś lagerem? Dobra, mam screena na kolejnej części. Dobra. Dawaj. Okej. Zróbmy tak. Walniemy wszystkich jako czak. A teraz biją czaka. A teraz ja ich piorunowałem. O. Walić was. Za chwilę będzie combo. Świetne combo, bardzo świetne. Nie, nie, nie! Okej. I teraz combo. Wszyscy walnięci na świecie. Jest. Udało się mi. Jestem najlepszy. O, bardzo świetne. Ba! Dobra. Wiecie? Bez surowców dzisiaj. Dawaj, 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 dawaj. A jesteśmy bliżej, więc strzelam. O nie, jajko cej, pomocy! Dobra, teraz musimy teraz to pokonać i mamy już. I bossa będziemy musieli pokonać. To jest. Okej, git na razie. Dobra. Dobra, mamy git. Bup, żyjesz. Bup, bup, bup. I wal, wal, dead. Udało się po prostu. Okej. I świetnie. Na razie świetnie, jest bardzo dobrze. Nie jest tragicznie, tylko świetnie.
Rej. Okej. Mamy... No, dostaliśmy, co dostaliśmy? Magiczny... Ten, magiczny... Skarbiec. Ty co, ja gadam? Co to nie skarbiec? Dobra, gora, git, git, git. Jest święty git. Okej, dobra. To bardzo dobrze. Teraz jest boss. Czy mi się uda? O. Czy mi się uda pokonać bossa? To raczej nie. Nie wiadomo. A ty co? A ty co, Angry Birds Blast? Co ty robisz? Nie, się giniesz w łazience. Zaczynamy. Dobra. Strategia jest taka. I po prostu świnie musimy zaatakować i tyle. No, tutaj to jest tarcza. I co walisz czaka? I co walisz czaka? Wal się. Ty się wal. Chyba się lecz, bo ty nie potrafisz nawet atakować. Okej, mamy trzeci floor. O, jest grubas. Jest wielki grubas. <coughs> O, grubas jest. No dawaj, trzeba jakiś ty uderzyć i dalej pieczarki nie ma, jak zwykle. Uhu. Ostatni raz i dawaj. Czerwony. Jest! Udało się. Okej, fajnie, fajnie, fajnie. No, świnia. Co to jest? Big Boss. Jo, to jest boss. A, zbyt trzeba. Aha, dobra. Do kogo? Do Czaka, bo trzeba go leczyć. A nie, czerwonego jak zwykle. Czerwony to potrzebuje leczenia się. A ty co? A ty co robisz, Big Bossie? Nie dzisiaj. Nie dzisiaj, Big Bossie! Walić was obydwój. Tak. Udało się. I teraz jest teraz wielki boss. Prince Porky. To jest prawdziwy boss, a nie tamten. I teraz go urósł. Świetnie. Dobra, świetnie. Screen nowy, bo tamten nie będzie idealny.
Tu. O nie, ja się nie uleczyłem! Ulecz się. A i teraz tutaj, tu teraz. Nie próbowałem się ciebie. Wow. OP jesteś. I teraz wal. I właza. I pokonany. Easy. Easy z nim. Uhu. Easy, easy, easy. Let's go. Udało nam się. Pierwszy boss pokonany z tego. A, zobaczmy. A. Już wiedziałem, że coś będzie o tym tutaj, bo trochę podejrzane było. Dobra. To będzie koniec tego odcinka. Będziemy się widzieć następnym. Dobra, na razie.